Cześć, mam na imię Patrycja i w dzisiejszym odcinku będę zniszczała ten dziennik. To jest pierwsza seria, ale nie obawiajcie się, bo nie będę robiła z tysiąc tam odcinków, tylko jeden. Jeden odcinek zniszcz ten dziennik, bo nie będę robiła tysiąc filmów, bo to się nie opłaca. A po drugie mam już nawalone w pamięci trochę filmów, więc zaczynamy. Teraz sobie wybiorę obojętnie jaką stronę i zobaczymy, jakie mnie czeka zadanie. E, może tą stronę ominiemy. Podnieś dziennik bez pomocy rąk. Czy zębami można? Au, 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 au! Spadł mi dziennik na... Au! Moje stopy! Co? Dobra, już zabandażowałam. I dalej niszczymy ten dziennik. Przyklej tutaj różne przedmioty, na przykład rzeczy, które znajdziesz w domu, na ulicy i tak dalej. Mam przykleić rzeczy, które znalazłam na ulicy albo w domu. Czy długopis też się liczy?
Matek! Matek! Hej!
Hmm, zaraz przyjdę.
Musisz teraz słuchać Baci. Zaraz, od tego idę na dół. Teraz będę teraz las ten. Będzie na nas, a nie panie. Co ty będziesz robić? Co? Co tak cichutko? Hej. Czemu tak
Sorry, że trwało to tak długo, ale musiałam znaleźć tego jednego kwiatuszka i klej.
tak jak
Więc musimy to przykleić.
stary komputer? Ja wolę tapeta.
Klejmy.
Ja wolę tapetę. Co?
No jak pięknie.
No, jestem.
A teraz następne zadanie.
Co? No,
Bebnij po tej stronie ołówkami.
Dobra, dobra, się skończyłam. Następna strona.
Ty masz nowy komputer? Ej? Czemu? Co się tam stało?
Pokoloruj poza liniami. <laughs>
Co się teraz będzie robić?
Pięknie, nie? Następna strona.
Co ty tam piszesz?
Strona dobrych myśli. Może ją ominę. Tą też. Wznieś się wysoko i upuść ten dziennik. Czy to będzie wysoko?
Nie będzie!
Uff, boję się. Jak spadnę, to umar- umrę. Uuu, spadł! Żyję! Dobra, następna strona. Tego też nie, tego też nie. Obrysuj swoją rękę. Może być coś ciekawego. I piękna rączka, nie? Nie. Piękna, nie? Mm? Mm. A jak pięknie napisane. Dobra, następna. Zamknij dziennik, pisz, bas, graj coś na brzegu. Dobra. Mm. Trochę nie widać, bo to jest czarne. Hmm. Rysuj linię w ruchu, jadąc autobusem, pociągiem lub idąc.
O, teraz się
Skończyłam. I co? Piękne, nie? Dobra, następna strona. Pisz lub rysuj lewą ręką. To będzie piękne. Skończyłam. Pięknie, co nie? Następna strona, ale to już jest ostatnia strona, moi drodzy. To będzie trochę smutne. No ale dodaj własną numerację stron. Nie chce mi się. Będę robiła inną numerację stron. Inną kartkę. E, nie, nie, nie. Zawiń coś w tę stronę. Klej w prezencie. Zaraz wracam. Zrobiłam to, co chcę. Chcę. Zawinęłam pięknie. <gasps> Gdzie to jest? O Jezu, to był klej. O! Jezu, jaka ja jestem smutna. A dobra, pogodziłam się ze stratą. I tak to kiedyś przepomnę. Dobra, teraz będą dwie ostatnie strony, bo mnie przekonał mój brat, żebym zrobiła tą ostatnią stronę. Znaczy dwie ostatnie strony. Jedną przedostatnią i drugą ostatnią. Dobra, muszę iść zobaczyć, jakie jeszcze mam strony.
W moim pokoju.
Co ty tam robisz? Tylko ty będziesz brzydka. Lala. Jak pójdę.
Sorry, że trwało to tak długo, ale musiałam załatwić swoje sprawy. I pod warunkiem, znaczy nie pod żadnym warunkiem, bo przecież z wami się nie umawiałam na nic. I znalazłam piękną stronę. Zgub tę stra- zgub tę stronę. Wyrzuć ją, pogódź się ze stratą. <gasps> Tu była strona! O nie! Tu była strona! O nie! A dobra, pogodziłam się ze stratą. Pff, to dla mnie nic. To cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, zapomniałam, przecież ja mam ten dziennik jeszcze zniszczyć na koniec, nie? Dobra. Więc go niszczymy. Ten dziennik jest zniszczony. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale nie zniszcz ten dziennik, bo od razu wam mówiłam na słowo, że nie będę kręciła ileś tam odcinków, bo mi się to nie opłaca. A, no i tak. Zapraszam was do następnego odcinka Miodku. To jest pierwszy odcinek, który nagrywam. Więc się nie spodziewajcie za dużego entuzjazmu. Dobra, rozpędziłam się. Muszę już kończyć. Pa.